Cześć, z tej strony Marcin i w tym materiale opowiem Ci nieco więcej o wieczorach networkingowych, które cyklicznie organizujemy w kilku miastach Polski. Jest to niecodzienne wydarzenie, podczas którego 20-25 przedsiębiorców spotyka się w jednym miejscu, aby w klimatycznym miejscu, w bardzo kameralnej atmosferze poznać się, budować razem biznesowe relacje, a później oczywiście przekładać to wszystko na złotówki.
Teraz zaczynamy kolejne spotkanie z KB, dokładnie kolację, gdzie możemy porozmawiać o codziennych wyzwaniach, wymienić się doświadczeniami, poznać siebie nawzajem. Miejsce, gdzie można spotkać fajnych ludzi i porozmawiać na dobrym poziomie.
Na kolacjach biznesowych jestem nie pierwszy raz i bardzo lubię tutaj przychodzić, ponieważ zawsze w dużo mniejszym gronie możemy się spotkać z przedsiębiorcami, wymieniać się tym, co robimy, naszymi wrażeniami na temat tego, co się teraz dzieje w świecie. I zawsze warto jest na takie spotkanie przyjechać, bo bardzo dużo się dzieje i w dużo mniejszym towarzystwie.
Polecam. Fajni ludzie, fajna, luźna atmosfera, dużo ciekawych osób można poznać. Widzimy się następnym razem. Zapraszamy.
Jestem dzisiaj na spotkaniu networkingowym organizowanym przez Klub Przedsiębiorczości w Krakowie. Gorąco polecam atmosferę i przedsiębiorczość, networking w ramach klubu. Można poznać bardzo ciekawe osoby, nawiązać fajne relacje i spędzić miło czas.
Kolacje networkingowe są skierowane do przedsiębiorców, takich doświadczonych i mniej doświadczonych, po to, żebyście mogli wymieniać się doświadczeniami, dzielić się swoją wiedzą, zaprezentować się i nawiązać nowe kontakty. A wiadomo, że kontakty to biznes, który się rozwija dzięki temu.
Co zrobić, aby pojawić się właśnie na takim spotkaniu? Przede wszystkim skontaktuj się z organizatorem konkretnego wydarzenia, konkretnego wieczoru networkingowego, albo po prostu wejdź na stronę www.klubprzedsiebiorczosci.pl i tam znajdź potrzebne dla siebie informacje.